Czerwiec dwa tysiące czternastego. Bojownicy Państwa Islamskiego zajęli Mosul. Tysiące chrześcijan zdecydowało się na ucieczkę. Uciekający mogli zabrać tylko to, co mieli aktualnie na sobie. Cała reszta została skonfiskowana w punktach kontrolnych I S. Większość chrześcijan znalazła schronienie na obszarach autonomii kurdyjskiej na północy kraju. Sytuacja jest ogromnie trudna. Miasta zostały zapełnione przez ponad sto tysięcy chrześcijańskich uchodźców. Kościoły i wspólnoty starają się pomagać najlepiej, jak potrafią. Po pierwszych nocach spędzonych pod gołym niebem można było przygotować namioty dla uchodźców. Niektórzy z nich mieszkają w szkołach lub na opuszczonych terenach budowlanych. Zaopatrzenie uchodźców nie jest łatwe i znacznie przekracza możliwości lokalnych kościołów. Próbują wprawdzie zapewnić uchodźcom jak najlepsze warunki. Jest to jednak często ponad ich siły, biorąc pod uwagę, że uciekający stracili wszystko, co posiadali.
Ich bin gerade von meiner Reise aus dem Nordirak zurückgekommen und habe mir dort ein Bild über die Situation der Flüchtlinge gemacht.
Wróciłem właśnie z wizyty w północnym Iraku, gdzie mogłem na własne oczy zobaczyć sytuację uchodźców. W Ankawie, dzielnicy miasta Erbil, przebywa około siedemdziesięciu tysięcy chrześcijańskich uciekinierów, którzy wręcz zalewają miasto.
Dort sind in Ankawa bei Erbil circa siebzigtausend christliche Flüchtlinge eingetroffen, die die Stadt förmlich, den Stadtteil überfluten.
Osiedlają się na podwórkach, znajdują noclegi na niedokończonych budowach.
Die liegen draußen auf äh, Höfen, sie sind in Rohbauten untergekommen, teilweise auch in den Kirchen.
Niektórzy nocują także w kościołach. Ludzie otrzymali wprawdzie pierwsze pakiety pomocy doraźnej, ale przechodzą ogromną traumę.
Die Menschen haben erste Ausstattungen überhaupt bekommen an Nothilfe und äh, sind schwer traumatisiert, auch mit sehr vielen Kindern und Jugendlichen, die vor den äh, Islamisten geflohen sind.
Wśród nich jest również wiele dzieci i młodzieży. Open Doors rozpoczęło kompleksowy projekt pomocy doraźnej, by wesprzeć kościoły w ich pracy oraz lepiej zaopatrzyć uchodźców. Przygotowano i rozdano niezbędne pakiety żywnościowe oraz zestawy artykułów higienicznych. Zdobyto także więcej namiotów. Uchodźcy otrzymują ponadto Biblię oraz chrześcijańską literaturę. Realizowane są również seminaria pomagające w traumie oraz specjalne programy dla dzieci. Listopad oznacza jednak początek zimy w Iraku.
Nun haben wir die Situation, dass es dort über vierzig Grad derzeit sind.
Gdy byłem w Iraku, było tam czterdzieści stopni Celsjusza. Niebawem jednak nastanie tam zima i musimy liczyć się z tym, że temperatury w Erbil mogą spaść nawet poniżej zera.
Aber wir wissen, dass in acht Wochen bereits der Winter beginnt und wir müssen davon ausgehen, dass die Temperaturen in Erbil bis zehn Grad zurückgehen und sogar im Norden unter den Gefrierpunkt.
To oznacza, że musimy szybko działać, aby nie doszło do kolejnej katastrofy.
Das heißt, wir müssen jetzt sehr schnell handeln, unseren äh, Geschwistern dort helfen, damit sie nicht in die nächste Katastrophe hineingeraten.
Potrzebujemy pilnie ciepłych koców, odzieży i obuwia dla dzieci. Musimy przygotować na zimę również namioty, a w całej tej sytuacji możemy jedynie liczyć na Was.
Wir brauchen dringend warme Decken, Kleidung, Schuhe für die Kinder.
Aby pomóc naszym braciom i siostrom, potrzebujemy zaangażowania ciała Chrystusowego, jakim jest Kościół.
Wir müssen die Zelte winterfest machen. Wir brauchen die Hilfe des Leibes Christi für unsere Geschwister. Und deshalb bitte ich Sie ganz herzlich, uns dabei zu unterstützen bei dieser Hilfe und besonders auch für unsere Geschwister in dieser dramatischen Situation zu beten.
Z tego powodu zwracam się do Was z serdeczną prośbą o wsparcie naszych działań, a szczególnie o modlitwę za naszych braci i siostry, którzy znaleźli się w tej dramatycznej sytuacji. Wesprzyj finansowo uchodźców z północnego Iraku. Więcej informacji na naszej stronie w w w kropka open doors kropka p l.